Włościańskim składam na ręce pani dyrektor dla całej szkolnej społeczności serdeczne życzenia jeszcze wielu lat działalności waszej tak bardzo potrzebnej szkoły. Przekazując tą interesującą książkę, mam nadzieję, że przybliży ona uczniom waszej szkoły różne ciekawe zakątki Polski i zachęci ich do odwiedzenia tych miejsc. A książka jest Niezwykłe zakątki Polski. Tu jest jeszcze dodatek takowy, malutki. No i dla pana Cezarego mam książeczkę też. To bardzo uprzejmie proszę w imieniu swojej córki i całej rodziny o przyjęcie tych książek. A to, o, dziękuję pani.
Poprosimy pana Cezarego.
Pan Cezary jest proszony do tablicy. Też przeczytam na głos, bo chciałabym, żeby wszyscy wiedzieli. Na ręce pana prezesa Cezarego Pałubińskiego wraz z książką Polskie Ziemie składam serdeczne podziękowanie panu prezesowi i wszystkim członkom Stowarzyszenia Ziemia Wąsewska, którzy przyczynili się do odnalezienia i utrwalenia związków rodziny mojej prababki Marii Konopnickiej z ziemią wąsewską. Bardzo serdecznie proszę, ktoś jest ziemi, polskiej ziemi Marii Konopnickiej. Proszę bardzo. Dla pana i całego stowarzyszenia. Dziękujemy. Dziękujemy bardzo. Z torebeczką proszę wziąć, kochani. Nie będę torebki z powrotem woziła do Łodzi. Już dziękuję.
Ja również dziękuję.
Że troszkę zajęła.